Kochani, Kartonii i Przemek Pro zaręczyli się. Influencerka dodała na swój profil na Instagramie zdjęcia z pierścionkiem i opis powiedziałam tak i dzisiejszą datę. Także zaręczyny były dzisiaj. To jest para, która zrodziła się, nie wiem, nie powiem czy w kontrowersjach, bo ja uwielbiam tą parę, ale na początku Kartonii była z Patrykiem przez wiele, wiele lat, z Mortalciem. Oni byli razem w Genzie, później się rozstali, to rozstanie było dosyć głośne. No i po jakimś czasie, już gdzieś tam jak Kartonii Wiktoria przerobiła to rozstanie, zaczęła się spotykać właśnie z Przemkiem i ludzie bardzo często mówili, że to po prostu tak miało być, bo jak widzą Wiktorię właśnie z Przemkiem, to widzą, jak ona jest szczęśliwa i że to dla niej jest o wiele lepszy partner niż Patryk. No ja też tak uważam, w ogóle oni są przesłodcy i przekochani i naprawdę bardzo się cieszę, że ostatecznie, że tak powiem, zupdate'owali swój związek, że gdzieś tam to już jest narzeczeństwo, więc poważnie myślą o swoim związku i może niedługo będzie jakieś sformalizowanie, jakiś ślub. Pożyjemy, zobaczymy, trzymamy za to mocno kciuki, bo naprawdę myślę, że to jest jedna z takich sympatyczniejszych par tego internetu i jedna z takich normalniejszych par, mam takie wrażenie, że gdzieś tam mają rozsądne podejście do związku, do relacji i naprawdę lubię ich oglądać. Są tacy w porządku, także trzymam za nich mocno kciuki, cieszę się ich szczęściem i mam nadzieję, że te zaręczyny będą takim właśnie przypieczętowaniem tej ich cudownej, wspaniałej relacji. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.